Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku gramy w R.E.P.O. Jak widzicie, tu jestem ja. Tu jest kuzynka znowu. Większość tych
Jak zawsze.
większość serii, o których mówiłem już na odcinku ze Schedule, będzie właśnie nagrywana z kuzynką.
Dobra, dawaj, startuj.
Chwilę, ja tylko wam trochę przyciszę, bo możecie mieć za głośno ten.
Halo. <laughs> Halo, słychać mnie?
To na 50. Albo nie, tak zróbmy. Na 60.
Cześć, sprawdzę. Zmienię kolor tego.
Na 60 i ciebie po prostu głośniej dam. Na 140.
Bo nie, nie zmieniam. Jezu, wolę Phasmo od R.E.P.O. Ale dobra, startuj.
Dobra, to startujemy. Próbujemy przejść jak najdalej w tym R.E.P.O.
Nie no, ci robimy max levele i zapis.
Witam!
To jest to, gdzie tu może być ta czaszka.
Nie no, dziadyga też tu jest. Tu może najbardziej mi się wydaje, że tu będzie ta lalka z tymi kosami.
Jaka lalka?
Z tymi kosami, co tak ciacha. No!
Nie wiem, czy to jest ta lalka.
Mieliśmy ją kiedyś, ale rzadko ona jest. Do góry! Co to takie ciężkie nagle? <laughs> Możemy już wracać, ale możemy sfarmić więcej pieniędzy, więc poszukałbym trochę rzeczy. Na przykład tu jest kasa.
O!
Trochę mniej kasy. 5, 8, 5, 6, 7. Tam było 567 kasy. O!
O, jeszcze tu coś jest?
<laughs> Ja nie mogę. Ej, wiesz co powiedziało, jak trzymałem to serce?
Tak, wiem, słyszałam.
A tych, co nie wiedzą, to powiedziałem, zgadnijcie, kto ma crusha na Lucky Emi.
Weź. Kurde, nie umiem tego tam wziąć stamtąd.
Ej, myślałem, że się drzwi otwarły.
A.
Dobra.
Szafkę popsułam tak trochę.
Sobie podgłośnię trochę.
Coś wyskoczy to. Nie musisz brać kłoty.
To czekaj.
Mamy tu tylko popatrzył, czy coś jest takie wartościowe. Już myślałem, że coś tu idzie. Tu jest coś. Chodź tu, ten. Weź kłotę. Ja to tu wsadzę. Uwaga.
O!
Może jeszcze coś. Nie wiem, czy ja bym chciał tu gdzieś iść.
Ej, mamy 18 888.
Ja bym już to zostawił, tak szczerze.
No chodź.
<laughs> Różne dźwięki tam słyszałem. Mamy 18, 8, 8, 8.
No mówię. Nienawidzę go.
<laughs> Co ty zrobiłaś? Ty wskoczyłaś na coś, tylko... Ten... Dobra.
Ej, bo ja na coś kliknęłam i mi się mikrofon wyciszył. I nie wiem, na co kliknęłam.
To...
Czekaj, teraz. O! Na B, tak jak masz radio Phasmo. Weź na B.
Ja wiem. Przecież słyszę cię.
Nie wiem.
Czekaj, to w sumie... Tego bym nie brał.
No to możemy wziąć ten najtańszy kryształ i może się potem znajdzie jakaś fajna broń. Za 6 koła są chyba wszystkie.
Ja bym nie brał tego tak szczerze. Uwaga!
Nie, nie, nie strzelaj, nie strzelaj.
Ach, to jest ten. Tracker. Dobra, chodź, kupujemy tylko te.
Czekaj, bo może się zabijemy. Nie kupuj jeszcze.
Za późno.
Nie jedź jeszcze. Nie jedź jeszcze.
Za późno. No chodź, zginiesz. Wywaliło mnie?
Nie?
Już myślałem.
Ja tu weszłam już. A ty sobie wziąłeś sprinta, prawda?
Nie, wziąłem healtha. Oboje mamy healtha. Tu może być głowa.
Wiem. <clears throat> Niestety.
Nie lubię głowy, tak szczerze. Przychodzi, gryzie cię, kurde.
Wiem. Co?
Idź.
Jasne.
A ty mi pod nogi wchodzisz, w sensie pod ten, pod rzecz.
Ja myślałam najpierw, że to jest czaszka, a to tylko te ognisko.
Idź tam w drugą stronę, tam idź.
No to jest.
Tu gówno widzę. Puchar. Czy to jest safe? No, ale pusty. To chodź tu.
Chodź, bo mam wazon, ten ciężki.
No to idź, czekaj. A ciężki, dobra, to... Ja bym zrobił tak miejsce trochę. Tak. Go bym obrócił w tą.
Ono, chodź tu.
No. Biorę rzeczy.
Chodź tu. Tu, tędy. No, debil.
Którędy?
Czekaj, nie tu. Nie tu. Ja teraz nie wiem gdzie, bo mnie wywaliłeś.
No tu gdzieś byłaś.
No i tu. I tu. I tu.
To chodź.
Tu.
No idę.
6 koła. Dziecko.
Wiem. A mogę go kłotą walnąć? Nie mogę. Co ty robisz? Zaraz ten wazon stłuczesz.
Wiesz, że ty dosłownie 3 koła z tego wazonu wcześniej straciłeś, a teraz tylko 500. Tam mnie jeszcze nie...
Czemu ty za mną chodzisz?
Nie wiem. Jak zacząłeś biec za tą drogą, bo myślałam, że coś zobaczyłeś. Nie.
Nie w tą stronę.
Nie! Chłopie, nie!
No podnoś to. No i jedź.
Chodź. Ty jedź.
Jedź. Nie w tą stronę, tu nic nie ma.
Teraz możesz jechać.
Co to jest? Dziadyga. Halo? Tip. Nigger. O ty! Co ty zrobiłaś? Gdzie ty jest? Gdzie on jest? Gdzie on poszedł?
Jezus Maria, jak się wystraszyłem.
Coś ty zrobił.
Nie wiedziałem, że on tam kampi.
Aha. To.
Kimi ucieka.
No i w pizdu.
Wstawaj.
Tak daleko poleciałam, że aż mam czas wziąć gumę do żucia.
Yeah!